Holandia to kraj znany z wiatraków, tulipanów i liberalnego podejścia do wielu spraw, ale też pełen zaskakujących osobliwości. Oto 10 najdziwniejszych i najciekawszych rzeczy, które możesz tam spotkać. Domy bez firanek. Wiele holenderskich domów ma ogromne okna i żadnych zasłon. To nie przypadek, to wyraz przejrzystości i uczciwości. Holendrzy nie mają nic do ukrycia. Brak firanek w holenderskich oknach to coś, co od razu rzuca się w oczy, szczególnie dla przejezdnych. Choć może się to wydawać dziwne, ma to ciekawe historyczne i kulturowe podłoże. Skąd się wzięła tradycja braku zasłon? Złoty wiek Holandii, kalwinizm i przejrzystość życia w XVII wieku. Kraj był silnie ukształtowany przez protestancki kalwinizm. Kalwiniści cenili skromność, uczciwość i życie w zgodzie z zasadami moralnymi. W efekcie ludzie chcieli pokazać, że nie mają nic do ukrycia i dosłownie odsłaniali swoje domy. Przez brak firanek można było zobaczyć porządek, czystość i moralne, poprawne życie. Społeczna kontrola, sąsiedzi mieli wgląd na twoje życie. To działało jak forma delikatnej społecznej kontroli. Ktoś miał bałagan albo coś podejrzanego w domu, od razu było widać. W pewnym sensie brak zasłon stał się symbolem zaufania i uczciwości. Holendrzy są znani z zamiłowania do światła dziennego. Przy tej ilości deszczu i pochmurnych dni nikt nie chce zasłaniać sobie słońca. Duże, nieosłonięte okno to także typowy element holenderskiej architektury, szczególnie w starych kamienicach nad kanałami. Dziś niektórzy Holendrzy używają rolet lub zasłon, zwłaszcza na noc, ale wiele domów, szczególnie tych w centrum miast, nadal pozostaje otwartych dla okna przechodnia. To taka mieszanka tradycji, kultury i zaskakującej szczerości. 2. Król, który jeździ na rowerze. Król Willem Aleksander często podróżuje incognito na rowerze albo samolotem. W Holandii monarchia to raczej symbol narodowej jedności niż realnej władzy. Król pełni funkcję reprezentacyjną i żyje bardzo normalnie jak na monarchę. Często jeździ rowerem, sam z rodziną lub w trakcie wydarzeń publicznych. Rower to w Holandii król środków transportu. Nie wypada z tego zrezygnować, nawet będąc królem. Można go spotkać na zakupach w parku albo w muzeum, zupełnie jak zwykłego obywatela. Podczas pandemii przyznał sam, że odśnieżał podjazd i naprawiał zepsutą pralkę. Willem Aleksander przez ponad 20 lat latał jako drugi pilot w rejsach KLM, nie ujawniając swojej tożsamości pasażerom. Mówił przez mikrofon, ale celowo nie przedstawiał się pełnym imieniem.
Robił to kilka razy w miesiącu, bo jak twierdzi, była to jego pasja i sposób na relaks. 3. Największe muzeum rowerów. Ulice miast. W Holandii jest więcej rowerów niż ludzi, a niektóre parkingi rowerowe mają kilka pięter. Amsterdam to rowerowa dżungla. Kilka szalonych faktów. W Holandii jest ponad 23 miliony rowerów, czyli więcej niż ludzi. Amsterdam ma więcej rowerów niż samochodów. Codziennie Holendrzy przejeżdżają na rowerach łącznie około 15 milionów kilometrów. 4. Automaty z przekąskami typu ściana jedzenia. W fast foodach jak Febo jedzenie kupuje się ze ściany. Wrzuć monetę, otwórz szklane drzwiczki i wyciągasz krokieta albo frikandelkę. 5. Chodzenie po dachach. Popularne są trasy turystyczne po dachach budynków z ogrodami, kawiarniami, ścieżkami. W 2022 roku powstał słynny Rooftop Walk. Trasa z pomarańczową kładką, która ma 600 metrów, zawieszona nad ulicami miasta. Można chodzić po dachach budynków w centrum i podziwiać widoki z zupełnie innej perspektywy. 6. Sztuczne wzgórza i góry śmieci. Kraj jest płaski jak naleśnik, więc niektóre wzgórza to tak naprawdę dobrze zamaskowane wysypiska lub konstrukcje inżynierskie. Temat sztucznych wzgórz i gór ze śmieci w Holandii to prawdziwy miks inżynierii, recyklingu i kreatywności. Najwyższe naturalne wzniesienia na kontynencie ma zaledwie 322 metry nad poziomem morza. To Holendrzy musieli sobie jakoś te góry stworzyć. Wzgórza ze śmieci to naprawdę istnieje. W Holandii funkcjonuje wiele nazw. Afvalbergen, czyli góry ze składowisk odpadów, które zostały przykryte ziemią i zamienione na tereny rekreacyjne. Często nie wyglądają jak wysypiska. To zielone pagórki z trasami rowerowymi, stokami narciarskimi i miejscami do spacerów. Przykłady: VAM Berg w prowincji Drenthe. Kiedyś wielkie wysypisko, dziś ulubione miejsce treningów kolarskich. Ma nawet sztuczną, górską serpentynę dla rowerzystów. Landgraaf Snow World. Stok narciarski w Limburgii na dawnej górze śmieci. Dziś to największy kryty ośrodek narciarski w Europie. Almere de Kemphaan. Część parku miejskiego oparta na dawnej strukturze wysypiskowej. Dlaczego to robią? Brak miejsca. Holandia to mały kraj, który bardzo efektywnie wykorzystuje każdą wolną przestrzeń. Rekultywacja. Stare wysypiska są zabezpieczane, pokrywane ziemią i przekształcane w parki. Ekologia i edukacja. Takie miejsca często mają też funkcję edukacyjną. Można się dowiedzieć, jak wygląda gospodarka odpadami i jak odzyskiwać przestrzeń. 7.
Więzienie zamienione w luksusowy hotel. Hotel Het Arresthuis. Z pokojami w dawnych celach. 8. Święto Króla. Narodowa fala pomarańczowego szaleństwa. Co roku 27 kwietnia Holandia zamienia się w morze koloru pomarańczowego z gigantycznymi pchlimi targami i imprezami na łodziach. 9. Mosty pod wodą. Most Veluwemeer to niesamowita inżynieryjna konstrukcja, gdzie samochody przejeżdżają pod kanałem wodnym. 10. Zamiłowanie do lukrencji. Absolutnie szaleni na punkcie słonej lukrencji. Dla wielu obcokrajowców to smak nie do przeżycia. Holandia, światowy lider lukrencji. Przeciętny Holender zjada ponad 2 kg lukrencji rocznie. Najwięcej na świecie.